Witam serdecznie, Dariusz Kłębczyk, moim gościem, Konspol Holding.
Dzień dobry.
Dariusz, takie pytanie, przegrywacie dzisiaj, ale wytłumacz mi, czemu w pierwszej połowie prowadzicie, a w drugiej połowie przegrywacie i tak naprawdę cały mecz w tym całym statystykach 6-4 dla Wrala.
No nie wiem, no ciężko powiedzieć. Pierwsza połowa 3-1, dobrze nam to szło. Trzymaliśmy z tyłu obronę, no a w drugiej połowie no przeciwnicy się rozchorali, zaczęli to wszystko układać, kontry, brak siły, no i przegraliśmy 6-4. No niestety taka piłka, taka gra. Pierwsza połowa idzie dobrze, druga liczy się zawsze ostatnia minuta meczu, czyli przeciwnicy wygrywają Gozdrop 6-4.
W tej lidze stworzyły się takie derby drobiu, nie da się tego ukryć. Konspol, Gozdrop, pierwszy pojedynek, wygrywacie, dzisiaj przegrywacie, jest 1-1 tak naprawdę, ale jakby nie patrzeć na tabelę, obie drużyny w strefie spadkowej. Kto będzie zwycięzcą?
Nie wiem, no wszyscy grają do końca. No, my mamy 6 punktów, Gozdrop ma 6 punktów, Tradycja ma 7, zostaje po dwa mecze, wszystko się będzie rozstrzygało, myślę, do ostatniego meczu, nie? Kto będzie grał w barażach, kto spadnie, nie? Mamy nadzieję, że jakoś utrzymamy się, chociaż wszyscy, tak, i Gozdrop, i Tradycja pewnie chce się utrzymać, no. Szkoda, no ale walczymy o utrzymanie, nie? To jest najważniejsze, nie? Jeszcze dwa mecze, myślę, że będą zwycięskie i się utrzymamy.
Wspomniałeś o tradycji, ona dzisiaj pokonuje Gadget Team. Niespodzianka.
No dokładnie, niespodzianka. Tydzień temu graliśmy z nimi. No coś tam na początku ten, ale później no, rozgromiliśmy 11-5, a dzisiaj no, całkiem inna drużyna, no, pokonując Gadget Team. Myślę, że no, następna drużyna do baraży, do utrzymania. No, wszyscy, no, trzy drużyny będą walczyć do końca i jeszcze nie wiadomo, jak się to z tymi punktami jeszcze po dwa mecze, 12, nie wiem jak tam będzie, 7, jeszcze jest chyba Gadget Team, ale oni chyba mają bezpieczne i Wiśniowski też mają bezpieczne, na trzy drużyny walczą.
Jakby na to nie patrzeć, to matematyka decyduje, kto spadnie, a kto zostanie.
No dokładnie, matematyka, no mam nadzieję, że my zostaniemy, będziemy walczyć w barażach, no ale to wszyscy myślą tak samo, nie? No ale bądźmy dobrej myśli.
Wiem, że powinniśmy mówić o waszym meczu, ale tradycja pokonując dzisiaj Gadget Team pokazuje, że pierwsza liga, nawet w grupie spadkowej, jest bardzo mocna.
No dokładnie, no wszystko tam w sumie szczerze powiedziawszy, to ja byłem strasznie zdziwiony, że Gadget Team gra w grupie spadkowej, gdzie naprawdę mają dobrych zawodników i myślałem, że będą walczyć o ekstraklasę, no a poukładał się tak poukładało, to każdy z każdym może wygrać, zresztą pokazuje to liga, że wszystko jest tam na równo, idzie w głowę, w łeb, w łeb, tam <clears throat> awans do ekstraklasy i o spadek, nie?
Dzisiaj mieliście okazję zagrać w swoim optymalnym składzie. Trzeba powiedzieć, że zawodnicy dopisali dzisiaj, jeżeli chodzi o frekwencję. Zatem co się stało, że nie udało się pokonać Gozdrobu?
No nie wiem, no rozmawiałem chwilę z kolegami, mówi, że zadyszka, no po prostu nie wiem, no dzisiaj taka pogoda, nie wiem, no po pierwszej połowie było fajnie, po drugiej chcieliśmy zadyszkę, oni dostali wiatr w plecy, no i wszystko. Posypało się 6-4, gratulacje, no i walczymy dalej.
Jak traktujecie takie potyczki właśnie z potencjalnym swoim rywalem, nie tylko jeżeli chodzi o boisko, ale o firmę właśnie Gozdrob, Konspol. Jak traktujecie takie potyczki? Czy to nie ma znaczenia, czy to jest jednak taki podtekst tej rywalizacji?
To znaczy, dla mnie nie ma znaczenia. Szczerze powiedziawszy, tam 2-3 lata do tyłu to były podteksty, walczyliśmy tam dość ostro, sypały się żółte kartki, ale teraz myślę, że normalnie gramy jak przeciwnik z przeciwnikiem, nie ma tam jak żadnych podtekstów.
Jest też pozytyw tej całej rywalizacji, że słyszałem, że Konspol pomimo zmiany właścicieli bardzo mocno chce się też wejść w naszą ligę, że jeżeli chodzi o ligę futsalu, też chcecie aspirować o wyższe cele, jeżeli chodzi o skład i o predyspozycję do grania w tej lidze pierwszej.
No, będziemy się starać, coś tam, jakieś pierwsze rozmowy są prowadzone, zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku i jakieś lepsze wzmocnienia i będziemy walczyć, żeby po prostu no, wyjść wyżej i utrzymać się przede wszystkim w pierwszej lidze tego, a na halówce coś powalczyć, może więcej, może wyżej, może lepiej.
Tego życzę. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję. Dobranoc. Dzięki. Dzięki. Dzięki, na razie.